Witam Was w kolejnej części kursu szachowego. Dzisiaj opowiem Wam o zagadnieniach taktycznych. Jednym z takich podstawowych zagadnień taktycznych jest słabość ósmej albo pierwszej linii. Ósmej oczywiście w przypadku czarnych to jest ta linia, albo pierwszej w przypadku białych. Ta linia, którą też zaznaczam na zieloną. Zauważcie, że oba króle chowają się za pozycją pionków po zrobieniu roszady. Jednakże wieża białych broni pierwszej linii, natomiast żadna figura czarnych nie broni linii ósmej. W jaki sposób mogą to wykorzystać białe? Bardzo prosto. Ruchem wieża D osiem białe dają mata. Czarne nie mają obrony. W żaden sposób nie mogą uciec królem ani z wieży. Wyobraźcie sobie, że sytuacja jest dosyć podobna, a na posunięciu dalej są białe, ale dają się wieża na D dwa. W jaki sposób z kolei mogą ten błąd wykorzystać czarne? Zauważcie, że pierwsza linia białych bardzo osłabiła. W tej sytuacji czarne mogą zagrać wieża na jeden. Tutaj jest szach. Nie ma jeszcze mata, ponieważ białe mogą zasłonić wieżą. Ale po ruchu wieża bije na D jeden jest mat. W ten sposób wygrywają czarne. To jest najprostszy przykład słabości ósmej i pierwszej linii. A teraz przedstawię Wam drugi przykład wykorzystania słabości ósmej linii. Zauważcie, że w tym przykładzie czarne bronią ósmej linii wieżą, ale tutaj sytuacja jest inna. Białe z kolei mają dwie wieże na linii D. W związku z tym mogą zaatakować czarnego króla, szachując go. Po zbiciu z czarną wieżę białe odbijają drugą wieżą i tym razem dają mata. Również jest jeden z takich prostszych przykładów korzystania słabości ósmej linii. Analogicznie czarne mogą to robić w przypadku linii pierwszej. To tyle na dzisiaj. Jeśli Wam się filmik podobał, zostawcie komentarz, dajcie łapkę w górę oraz subskrybujcie kanał. Cześć!